Witam wszystkich. Dzisiaj znowu nad rzeką. Tydzień temu byłem, coś tam się udało złowić, dwie fajne ryby i to zmobilizowało mnie do tego, żeby znowu pojechać, zobaczyć, ale teraz inne miejsce. I jak widzicie, jestem w innym miejscu, prawdopodobnie poznają wszyscy most, więc wiecie, gdzie jestem. Lesko, w okolicach kempingu. Także próbuję tutaj, zobaczymy, jak będzie dzisiaj. I będę próbował jednak łowić konsekwentnie kiełżami. Dwa kiełże, zobaczymy, jaki to będzie miało efekt, czy to się przełoży na więcej ryb, lepsze brania, większe ryby, mniejsze ryby. No, czas pokaże, zobaczymy, jak będziemy tutaj dzisiaj łowić. Warunki są dobre, choć wiatr lekki wieje i to nie jest dobre, bo ten wiatr jednak przeszkadza w prowadzeniu tych much, tych nimf. Wyciąga wiatr z wody te muchy, ciężko się rzuca, nie idą te muchy tak, jak sobie tego życzę, ale jest jeszcze dzisiaj jedna fajna rzecz, a mianowicie będzie dzisiaj ze mną gość. Gość, który dojedzie, później Wam na filmie przedstawię tego gościa, zobaczycie i spróbujmy razem tutaj w tym miejscu połowić i zobaczymy, jakie będzie, będą efekty. No, we dwóch może coś się uda złowić więcej. Powiem Wam, że specjalista nie lada. Zobaczycie, część pewnie zna mojego gościa, ale co będzie, to oglądajcie i zobaczycie, co będzie się działo na filmie. Zapraszam. Jest ryba. Jest pierwsza ryba. I teraz, i to chyba będzie lipień. Ale dosyć spory, bo chodzi fajnie. To będzie lipień. Pstrąg by już się pokazał na powierzchni. Ale spora ryba. Choć jak mówiłem ostatnio na filmie, prąd wody jednak te ryby tutaj są dużo większe, wydają się dużo większe w tym prądzie, ale to jest fajna ryba, to jest fajny lipień. Także szybciutko go zaraz wypuszczamy. Oczywiście kiełż.
No ale tutaj nie do końca o lipienie chodzi. Ale przy łowie no nie da się akuratnie ominąć tych ryb. Także szybciutko trzeba rybę wypuścić i zaraz zwrócić jej wolność. Kiełż zapięty delikatnie. No i wypuszczamy rybę z powrotem do wody. Popłynął. No, pierwsza ryba. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. O, jest. I tym razem chyba pstrąg. Tym razem pstrąg. Takie branie bez brania praktycznie. Nie było widać za bardzo brania, ale ryba wzięła. No i to chyba będzie pstrąg tym razem. Jakiś nie olbrzymi, ale fajnie chodzi. Fajna zabawa naprawdę. Mimo że warunki nie są łatwe, ale ryby daje się złowić. Woda nie jest brudna, w miarę czysta. No i mamy pstrąga. I znowu kiełż na skoczka. No taki miarowy pstrążek. Widzicie, kiełża ma w pysku. Do brzegu mam spory kawałek, więc wypuścimy rybę. Fajna ryba, ładna. Ładny pstrąg. I popłynął. No, całkiem dobrze. Jest. Jest kolejny pstrążek. Też nie jakiś, jakiś olbrzymi, ale fajnie wziął. Było teraz czuć, jak pociągnął dobrze za zestaw. Mała ryba. Także szybko idzie hol po powierzchni wody. I zaraz pstrąga znowu do podbieraka. Chodź, kolego. No, taki średniaczek. No i ten sam kiełż i znowu skoczek.
No i patrzcie, no taka ryba. Tym razem mniejszy troszkę pstrążek, ale fajnie, że są. Jest następna ryba, ale to będzie chyba... A nie, pstrąg, myślałem, że lipień. Ale pstrąg znowu. A, spadł, szkoda. Szkoda. Ten był trochę większy, ale spadł. Jest ryba, ale teraz lipień. Teraz będzie lipień. Szkoda, że to jest lipień, ale mówię, nie, takich przyłowów w tej chwili nie da się tutaj ominąć. I tak łowię kiełżami, które mają troszkę większe rozmiary. Gdybym łowił mniejszymi, to pewnie tych lipieni byłoby więcej. Tak postaram się tą rybę szybko wypiąć. Zapięta jest za kiełża, więc za kiełżyka złapiemy i zaraz zwrócimy jej wolność. No i gra. Popłyną sobie spokojnie. Takiej szybkiej, szybkiej wody. Trudno powiedzieć, co to jest.
Co ci to zapiął?
To jest chyba pstrąg.
No?
To jest chyba pstrąg. I to taki nawet bajkowaty. W takiej wodzie stał szybkiej. Się nie spodziewałem tutaj ryby. Ale jest fajny pstrążek.
Dawaj go.
Ciężko go, kurde, podciągnąć tak. Tu jest woda dobra.
Odebrać ci?
Czekaj, damy sobie radę. No.
Te pstrągi on tam z mości, jak my tu łapiemy. No ten trąbi.
Chodź tu, kolego.
Ładnie, ryba.
No taki nawet, nawet spory, no. Fajna ryba. O!
No dwa razy, ale jest. No taka dobra ryba. Stała w takiej szybkiej wodzie. Się nie spodziewałem. No i patrzcie, taka ryba.
Piotrek, który jest po prostu autorytetem na Sanie, złowił.
No i patrzcie.
Tyle ledwo weszliśmy, on złowił. Przepiękna ryba.
Piękny pstrążek.
No naprawdę zdrowiutki samiec. Patrzcie, jaką ma śliczną głowę.
Tak, samiec widać. No, fajna ryba.
No bajka.
No i dobra, puszczamy do wody. Bye bye.
Niech tu rośnie sobie. Brawo, Piotrku. Jesteś po prostu geniuszem wędkarskim.
O, Piotr ma rybę, proszę. Uskutecznia samoloty. <laughs> Hehe, jest dobrze. No i co, Piotr, również kiełż, nie?
No, tak jak mówiłem.
Ale ładny, taki zielonkawy, nie?
A zobacz, jaki w ogóle taki oliwkowy.
Taki oliwkowy, no ładny. No i po rybie.
Niech żyje długo, chwali dobre imię Teamu Traper.
Tak jest.
Ty, już mi się podoba.
<laughs> No widzisz.
W naszych zawodach nie liczy się rozmiar, tylko ilość.
Tak jest.
Czyli reszta.
O, proszę. Gość się rozpędził. Gość się rozpędził.
W moim wieku to już nie powinny mi tak brać.
<laughs> Piotr ma kolejną rybę, tym razem lipień. I szybko do wody. O, znowu mam fajną rybę. Znowu jest fajna ryba. I chyba pstrąg, bo tak chodzi. Wygląda to... O, ładnie, ładnie skoczył. Ładnie skoczył. Fajna ryba, kolejna. Piękny pstrążek będzie znowu. Fajnie walczy w tej wodzie. Pięknie skoczył. Widać, że ładnie wybarwiony, taki żółty. No, chodź kolego. No i wybierają te pstrągi kiełża na skoczka jednak. Niby różnicy między nimi nie ma, ale jednak wybierają.
No kolego, patrz. Kolejna ładna ryba.
Patrzysz, co zmieniam?
Nie, nagrywam.
Tu jest mucha pod tytułem kiełżyk mały. Szybko tu obcinam. Ta obcinaczka podobno przetnie nawet stalową linę do holowania czołgów. A tu taka mała czarna. Co widzieliśmy te zieleniczki, nie? To
Jakiś tam troszkę fleszyku fioletowego.
tak.
No.
Jest tak zwanym elementem grozy. Ter...
Elementem czego?
Grozy.
A, proszę.
<laughs>
Czyli teraz ryby się mają bać. Tak. Na tym żeśmy zakończyli to łowienie w dzisiejszym dniu, a to jest mój gość, którego wam przedtem anonsowałem. Mówiłem, że będzie Piotr Zieleniak. My już wprawdzie kończymy łowienie. Parę ryb udało się złowić. Piotrowi więcej tych ryb trochę spadło, ale
Spadło. Stare haczyki miałem.
to nawet jeden był bez grota, jak pokazał później po holu ryby. No ale co, w rzece są ryby, mimo że warunki są trudne, nie?
To prawda. No i jeśli ja mam coś dodać, to w ubiegłym roku tu byłem, nie złowiłem w ogóle nic, a dzisiaj złowiliśmy tak po mniej więcej dziesięć ryb i pstrągi. Nie chcieliśmy łowić lipienia, ale mnie się dwa trafiły, to je natychmiast tam wypuściłem. Widać, że jest po prostu lepiej, nie?
Nie da się przy takiej wodzie selekcjonować tych ryb, bo no,
Poza tym, no oczywiście, że się nie da, natomiast no woda jest duża, surowa, taka jak powinna na wiosnę być, nie?
tak,
Czysta, nie ma żadnych mętnic, bardzo fajne łowienie.
nie ma. Fajną, bardzo fajną, no.
Ja się cieszę, że mnie Piotrek zaprosił, bo sam to bym się pewnie nie zmobilizował.
A już, już żeśmy się umawiali kilka razy.
Słuchajcie, super, naprawdę fajny dzień. O! <laughs>
<laughs> To już było kilka razy.
Także Team Traper znowu górą.
Tak jest. Oby
Złowiliśmy, jesteśmy zadowoleni, jest naprawdę fajnie.
w tym roku, w tym roku myślę, że uda się jeszcze powtórzyć. Jak nie raz, to pewnie kilka, nie?
Nieraz.
Może grubszą ekipą i będziemy próbować łowić ryby na sanie. Widać, że rzeka jest dobrze dorybiona, ma potencjał i tych ryb można sobie połowić nawet w takich trudnych warunkach.
No, rozmawialiśmy też w trakcie z Ernestem, tutaj przyjechał nas odwiedzić, to opowiadał o tym, jak z kormoranami walczyli, więc naprawdę wielkie dzięki chłopaki, dobra robota wykonana.
Tak jest. Kormorany nasza plaga, ale w tym roku nie było ich tak dużo. Dzięki właśnie pracy tym, tych ludzi.
Dali sobie z nimi radę. Dobra, kończymy. Widzimy się następnym razem. Pewnie już bez Piotra. Ale przyjemnie jest tak z kimś sobie powędkować, nie tylko samemu. A was zapraszam do kolejnych filmów i do Imadła. Piotr też jest moim fanem.
<laughs> Jestem.
<laughs> Dobra, pozdrawiam wszystkich i do zobaczyska. Na razie.
Wszystkiego dobrego, hej.